Witajcie moi drodzy, dzisiaj będzie pikantnie. Wybierajcie imbir, jałowiec, kardamon, a może chili? Ja stawiam na chili, chodźcie ze mną. Przedstawiam Wam nową Toyotę Aygo Cross. To są moje ugly sneakers, które no, muszę nosić tutaj na tej nieskazitelnie białej podłodze, żeby nie pobrudzić, ale do rzeczy. Aygo Cross zastępuje znane nam wszystkim Aygo, przy czym teraz jest to samochód, który Toyota stworzyła niezależnie od swojego dotychczasowego partnera, czyli grupy P S A. I dlatego też on bazuje na platformie T N G A B, czyli tej samej, którą wykorzystują Yaris i Yaris Cross. Właśnie ze względu na to, że zastosowano tutaj platformę T N G A B, auto urosło. Jest aż o dwanaście i pół centymetra szersze od swojego poprzednika, pięć centymetrów wyższe i aż o dwadzieścia trzy i pół centymetra dłuższe. Mierzy trzy metry siedemdziesiąt długości. Nadwozie nowego Aygo urosło aż o dwadzieścia trzy i pół centymetra. Mierzy trzy metry siedemdziesiąt długości i jak mu się przyjrzeć tutaj z tyłu, to chyba z tej perspektywy najbardziej przypomina swojego poprzednika. Jak bardzo Cross jest Aygo Cross? No stylistycznie widzicie, że ten samochód ma takie elementy, które upodabniają go do crossoverów i S U V-ów, ale jaki ma prześwit? Z tej perspektywy wygląda to całkiem obiecująco, ale prześwit wynosi około trzynastu centymetrów. To jest raptem o centymetr więcej niż w zwykłym Aygo. Oznacza to, że ten samochód niekoniecznie nadaje się do zjeżdżania w jakiś poważniejszy teren. Powinien dać sobie radę z leśnymi drogami, ale przede wszystkim ten prześwit ma nam ułatwiać poruszanie się po mieście, głównie podjeżdżanie pod wyższe krawężniki i takie podlejsze progi spowalniające. Jeszcze słowo wyjaśnienia, bo ja cały czas nazywam ten samochód Aygo Cross, podczas gdy tu jest napisane Aygo X. Otóż nie, moi drodzy, ten samochód mimo wszystko należy nazywać Aygo Cross, pomimo tego, że jego większy brat Yaris Cross ma tu napisane Cross, a nie X. No ale taka mała niekonsekwencja. Zajrzyjmy do bagażnika. Klapa nadal jest cała szklana i mamy tutaj pojemność aż o sześćdziesiąt trzy litry większą niż w poprzedniku, czyli łącznie dwieście sześćdziesiąt jeden litrów pojemności. I to oczywiście obejmuje też schowek pod podłogą. W tym przypadku mieści się tutaj opcjonalny subwoofer systemu audio J B L, który oczywiście zabiera trochę z tej pojemności. Sama wnęka jest bardziej ustawna niż w poprzedniku. Myślę, że nareszcie można tutaj taką walizkę, kabinówkę po prostu włożyć poziomo. Fajnie, że pomyślano też o haczykach na torby zakupowe i podoba mi się też ta elastyczna półka. Po pierwsze, dostosowuje się do jakichś większych przedmiotów, które sobie tutaj włożycie. Łatwo jest, jej to, jest ją też schować. No a gdyby była potrzeba przewiezienia czegoś większego, proszę bardzo, nie ma problemu, łatwo się tą przestrzeń powiększa. Zasypałem Was suchymi faktami i liczbami, to wróćmy teraz jeszcze może do tych smakowitych przypraw, które Wam obiecywałem na początku. O co chodzi? One były inspiracją do stworzenia lakierów dla Aygo Crossa. W tym przypadku widzicie Sparkling Chili Red, czyli czerwony, ale nie jednolity, tylko właśnie z takimi drobinkami niebieskiego pigmentu, który tworzy właśnie taki szczególny połysk. Pozostałe kolory to równie świetnie wyglądający kardamonowy, taki zielono-szary, niebieski jałowcowy, czy też taki żółto-różowawy imbirowy. Wszystkie te lakiery świetnie kontrastują z czarnym dachem, który jak widzieliście przechodzi też w tylny błotnik i cało, cały tylny pas. LEDowe reflektory, co prawda niestandardowe, ale mimo wszystko świetnie wyglądające, no i zapewniające lepszą widoczność. Ukształtowane w taki sposób, żeby tutaj kierować strumień powietrza tak lekko wokół tych lusterek i z myślą właśnie o obniżeniu zawirowań powietrza, poprawieniu aerodynamiki tego samochodu zaprojektowano felgi aż osiemnastocalowe. I zwróćcie jeszcze uwagę, jak nietypowy rozmiar opon ma ten samochód. To zajrzyjmy teraz do kabiny, zaczynając od tyłu. No i tu niestety widać, że pewne takie myki stylistyczne troszkę się mszczą na ergonomii. W tym miejscu jest bardzo szeroko, tutaj te drzwi też tak niestety mocno wystają i też się niezbyt szeroko otwierają, więc wsiadając, ja chcąc nie chcąc muszę się tutaj otrzeć. Ech. No cudów nie ma. To nie jest samochód rodzinny i mimo tego, że rozstaw osi zwiększył się aż o dziewięć centymetrów, to ja jakoś tego na moich kolanach nie czuję. Przedni fotel jest ustawiony pod takiego pasażera jak ja. Ja mam metr osiemdziesiąt trzy wzrostu. No i co? Siedzę nie najgorzej, ale z kolanami w, właśnie w oparciu. Ym, Z kolei nad głową, tak jak tutaj siedzę, no jest jeszcze w miarę ok, ale gdybym chciał ją oprzeć o zagłówek, nie ma szans. Tutaj już w tym momencie po prostu obijam głową o dach. Pomimo tego, że nadwozie jest aż o dwanaście i pół centymetra szersze od poprzednika, kanapa pozostała tylko dwuosobowa. Ta szerokość poszła przede wszystkim tutaj w te nadkola. Dobra, przesiadamy się do przodu. No tutaj z przodu siada się dużo wygodniej niż do tyłu, też dlatego, że fotele są umieszczone aż o pięć i pół centymetra wyżej niż w poprzedniku. Poza tym podoba mi się to, że siedziska są takie całkiem obszerne, a oparcia są regulowane pokrętłem bezstopniowo. Dzięki temu o wiele łatwiej można znaleźć tą wygodną pozycję niż przy takiej dźwigni, którą, która zwalnia blokadę, potem trzeba tam trafić w ten ząbek, raz się trafi, raz nie. Nieważne.
Kierownica no jest regulowana niestety tylko w jednej osi, no ale jak to segment A. Mimo wszystko bardzo dobrze leży w dłoniach, jest taka nie za gruba. Podoba mi się też to, że te przyciski są nieco odsłonięte od wieńca, przez co jest mniejsze ryzyko, że się tutaj wciśnie dłonią jakiś przycisk przypadkiem. Zegary analogowe, ale z kolorowym wyświetlaczem. Tworzywa, no twarde. Tutaj widać, że to jest segment A. Tak samo mamy na boczkach gołą blachę. W przypadku czerwonego lakieru wygląda to bardzo dobrze, no ale białego może tak niekoniecznie. Mimo wszystko w kokpicie są takie rzeczy, które zaskakują jak na segment A. Zobaczcie, indukcyjna ładowarka do telefonu, podgrzewane fotele, automatyczna klimatyzacja, no i multimedia. Najnowszej generacji Toyota Smart Connect, w tym przypadku z dziewięciocalowym ekranem, ale w standardzie jest siedmiocalowy ekran, także nie żadne jakieś tam proste radio, jednak już nowoczesne multimedia. I mamy tutaj opcję zdalnych aktualizacji, tak zwanych over the air. Wygląda to nieźle, szkoda, że nie ma pokrętła. Zajrzyjmy tutaj do menu. Całkiem fajna grafika. O, i tutaj można wyświetlić sobie schemat przepływu energii. Ale zaraz, tu jest jakiś akumulator, może silnik elektryczny. Sprawdźmy, co ma pod maską Aygo Cross. No i co, hybryda czy nie hybryda? I wygląda na to, że jednak klasyka, czyli sprawdzony silnik jeden zero, trzycylindrowy o mocy siedemdziesięciu dwóch koni mechanicznych i momencie obrotowym dziewięćdziesięciu trzech niutonometrów, zresztą produkowany w Polsce. Tą jednostkę można łączyć zarówno z manualną skrzynią biegów, tak jak widzieliście w kokpicie, jak i też z bezstopniowym automatem. To jest nowość, bowiem poprzednie Aygo miało skrzynię zautomatyzowaną, która, delikatnie mówiąc, nie była najbardziej udana. Toyota obiecuje, że zarówno z automatem, jak i z manualną skrzynią biegów ten silnik będzie potrzebował mniej niż pięć litrów na sto kilometrów w cyklu W L T P, czyli całkiem ekonomicznie. Aygo Cross pojawi się na rynku wiosną dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i póki co wiemy, że w standardzie będzie miało między innymi system Toyota Safety Sense dwa i pół, czyli taki pakiet asystentów jazdy obejmujący między innymi asystenta pasa ruchu, czy też system unikania kolizji. Cena jeszcze nie jest znana, ale biorąc pod uwagę, że aktualne Aygo kosztuje około czterdziestu sześciu tysięcy złotych w bazowym wyposażeniu, to ten będzie spokojnie dziesięć tysięcy złotych droższy. Tak jak wygląda, to myślę, że to jednak uzasadnia tą cenę, a przede wszystkim pamiętajcie o tym, że jest to jeden z naprawdę już niewielu samochodów w segmencie A.